Dziś niebiosa otwierają się przed nami niczym łono pełne czułości, niosąc obietnice troski i odnowy. Świt to nie tylko nowy dzień, ale delikatne wezwanie Boga, by kroczyć u Jego boku. Jak mocne drzewo nad czystymi wodami, pragniemy rosnąć i rozkwitać pod kochającym okiem Stwórcy. Psalm jeden skłania nas do refleksji. Czy podążamy drogą, którą Bóg dla nas wymarzył, czy pozwoliliśmy, by obce głosy zwiodły nasze serca? Dziś rano jesteśmy zaproszeni do zanurzenia się w Jego obecności, która przemienia nawet najdrobniejsze szczegóły w coś wspaniałego. Zanim rozpoczniemy tę modlitwę, proszę o wyrażenie wsparcia, aby więcej osób mogło usłyszeć to przesłanie i poczuć dotyk Pana. Niech ta modlitwa będzie oddechem życia, przynosząc pokój zmęczonej duszy i nadzieję sercu szukającemu nowego początku. Niech nasze oczy otworzą się na dary, które już posiadamy, a także na cuda, które Bóg wciąż przygotowuje. Dzisiaj jest czas, aby zjednoczyć nasze serca z Jego, o nasze zaufanie i wiarę. Módlmy się razem, przepełnieni wdzięcznością i ufnością, pragnąc żyć intensywnie dla Boga. Niech nasze kroki będą prowadzone przez Jego miłość i obyśmy w każdej chwili czuli, że On nigdy nas nie zostawia samych. Jest coś wyjątkowego, co Pan pragnie powiedzieć Twojemu sercu. Módlmy się. Umiłowany Panie, gdy otwieramy oczy na ten dzień, nasze dusze napełniają się radością z Twojej niesłabnącej miłości. Niech Twoja obecność będzie jak słońce, które ogrzewa i oświetla naszą drogę. Jak napisano w Psalmie jeden, jeden myślnik dwa, błogosławiony mąż, który nie idzie za radą niegodziwych, nie stoi na drodze grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w prawie Pana i nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Ten fragment uczy nas, że prawdziwa radość pojawia się, gdy decydujemy się podążać śladami Boga. To jak chodzenie ręka w rękę z Ojcem, odrzucając głosy, które próbują uwięzić nas w ciemności. Rozważanie Twojego słowa jest jak picie ze źródła, które nigdy nie wysycha, przynosząc pokój i siłę do życia. Jakież to błogosławieństwo wiedzieć, że wybierając Ciebie, znajdujemy bezpieczeństwo i cel. Ojcze nieskończonej miłości, składamy dziś nasze kroki w Twoje ręce. Chcemy być jak drzewa zasadzone nad żywą wodą, z mocnymi korzeniami w Twojej prawdzie, rodzące owoce dobroci i wiary w swoim czasie. Niech nasze ścieżki wyrażają Twoją miłość i niech nic na świecie nie kradnie radości chodzenia z Tobą. Daj nam serce, które bije dla Ciebie, oczy, które rozpoznają Twoje obietnice i wiarę, która nie chwieje się w obliczu zmagań. Panie, prosimy o mądrość, by podążać w kierunku dobra i prawdy.
Niech nasze słowa nie będą bólem, lecz uzdrowieniem. Niech nasze stopy nie niosą nas od Ciebie, ale bliżej Twojej obecności. Naucz nas cenić Twoje słowo jako cenny skarb, abyśmy byli jak rzeki, które niosą życie i nadzieję, gdziekolwiek dotrą. Drogi Ojcze, powierzamy naszą podróż Tobie. Niech będziemy jak bujne drzewa, głęboko zakorzenione w Twojej łasce, zawsze wydające owoce z miłością i nadzieją. Niech każdy nasz gest objawia Twoją dobroć, a cierpienia świata niech nie odbierają nam radości życia w Tobie. Daj nam wiarę, byśmy stawiali czoła burzom i odwagę, by nigdy się nie poddawać. Dziękujemy Ci, Panie, za dary, które otrzymujemy każdego dnia. Powietrze, którym oddychamy, dom, który nas wita, możliwości, które się pojawiają. Dziękujemy Ci za drzwi, które otworzyłeś, za te, które zamknąłeś, by nas chronić, i za te, które otworzysz w swoim czasie. Twoja miłość nas podtrzymuje i napełnia nasze serca pokojem. Naucz nas cieszyć się tym, co już mamy, ale także marzyć o tym, czego możemy doświadczyć z Tobą. Oddal od nas niepokój o jutro i pomóż nam zaufać Twojemu doskonałemu planowi. Niech Twój pokój strzeże naszych serc, odpędzając porównywanie się i uczucie zazdrości. Obyśmy żyli, by przynosić Ci radość, zawsze patrząc w wieczność i wiedząc, że każdy mały gest dzisiaj jest częścią Twojego wielkiego dzieła. Panie, niech ta modlitwa jeszcze bardziej nas do Ciebie zbliży. Niech nasze serca biją w rytm Twojej miłości, a każdy dzień niech będzie przeżywany dla Twojej chwały. Dziękujemy nawet za nasze trudności, bo uczą nas one bardziej na Tobie polegać. Tak jak złoto oczyszcza się w ogniu, niech nasze próby nas wzmacniają i upodabniają do Ciebie. Niech żadna łza nie pójdzie na marne, lecz niech każdy ból stanie się świadectwem Twojej łaski. Panie, naucz nas żyć z sensem. Niech każdy świt będzie okazją do szerzenia dobroci, pomagania potrzebującym i odzwierciedlania Twojej miłości. Obyśmy nauczyli się panować nad naszymi słowami i czynami, zawsze działając z troską i współczuciem. Niech nasze życie będzie zapamiętane jako odbicie Twojego serca. Kochany Panie, rozpoczynając ten nowy dzień, wznosimy nasze serca z wdzięcznością i ufnością w Ciebie. Niech Twoja obecność otuli nas niczym delikatne światło, które ogrzewa poranek, prowadząc nasze kroki ścieżką dobra. Jak napisano w Psalmie jeden, jeden myślnik trzy, szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą niegodziwych, nie stoi na drodze grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w prawie Pana i nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Jest on jak drzewo zasadzone nad strumieniami wody, które wydaje owoc w swoim czasie, a jego liść nie więdnie.
Te słowa przypominają nam, że prawdziwe szczęście tkwi w podążaniu ścieżką Boga. To jak bycie zasianym nad wodami, które nigdy nie wysychają. Nasze życie rozkwita, nasze owoce pojawiają się we właściwym czasie, a nasze korzenie pozostają mocne nawet w trudnych chwilach. Panie, daj nam mądrość, abyśmy wybierali to, co dobre, usuwając z nas słowa, które ranią, i ścieżki, które oddalają nas od Ciebie. Naucz nas cenić Twoje słowo jako skarb, aby nasze życie było jak rzeka, która niesie nadzieję znużonemu światu. Dziękujemy Ci za każde błogosławieństwo, które często bierzemy za pewnik. Powietrze, którym oddychamy, dom, który nas wita i nadzieję, która jaśnieje każdego poranka. Dziękujemy Ci również za drzwi, które otworzyłeś, te, które zamknąłeś, aby nas chronić, i te, które już przygotowujesz w ciszy i miłości. Ochroń nas dzisiaj, Ojcze. Niech nie spotka nas żadne nieszczęście. Rozważmy Księgę Izajasza czterdzieści jeden, dziesięć, gdzie jest napisane: Nie lękaj się, bo ja jestem z Tobą. Nie trwóż się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Umocnię Cię, pomogę Ci, podtrzymam Cię prawicą mojej sprawiedliwości. Ten fragment pokazuje nam, że Pan mocno trzyma naszą rękę, jak kochający ojciec prowadzący swoje dzieci. On jest naszym pokarmem i naszą siłą, dodając odwagi, gdy strach próbuje nas sparaliżować. Jaką ulgą jest świadomość, że nigdy nie jesteśmy sami. Drogi Ojcze, powierzamy Ci naszą podróż. Obyśmy byli jak drzewa pełne życia, mocno zakorzenione w Twojej prawdzie, wydające owoce miłości i wiary. Niech nasze czyny ukazują Twoją dobroć, a troski świata nie kradną nam radości z bycia z Tobą. Daj nam oczy, które widzą Twoje obietnice, serce bijące z wiarą i odwagą, by stawić czoła każdej burzy. Skrop nas radością, która pochodzi tylko od Ciebie, Panie. Radością, która nie zależy od okoliczności, ale od pewności, że jesteś z nami zawsze. Naucz nas cenić małe początki i wytrwać, nawet gdy nie widzimy natychmiastowych rezultatów. Rozważmy list do Rzymian pięć, trzy myślnik cztery, gdzie napisano: Ucisk rodzi wytrwałość, wytrwałość doświadczenie, doświadczenie nadzieję. Te słowa uczą nas, że nawet zmagania są przez Ciebie wykorzystywane, by nas kształtować, wzmacniając naszą wiarę i napełniając nasze życie nadzieją.
Panie, kieruj naszymi słowami, aby były źródłem życia, przynosząc pokój i zachętę tym, którzy nas słuchają. Pomóż nam złożyć u Twoich stóp ciężary, które do nas nie należą, i całkowicie zaufać Twojej ochronie. Niech nasze usta będą pełne dobroci, a nasze życie naznaczone współczuciem i mądrością. Niech ten dzień będzie okazją, by żyć dla Ciebie, Panie. Niech każde działanie będzie przepełnione miłością, a nasze życie niech jaśnieje jak delikatne światło, wskazując światu drogę prowadzącą do Twojego serca. Drogi Ojcze, prosimy, aby Twoja ręka spoczęła na każdej osobie, która uczestniczy w tej wspólnocie. Niech będą jak nasiona zasiane w żyznej glebie, wzrastające w miłości, nadziei i dobroci. Niech odbijają Twoje światło i przynoszą pokój wszystkim wokół. Drogi Panie, składamy przed Tobą tych, którzy jeszcze nie znają Twojej miłości. Porusz zatwardziałe serca, przynieś światło zagubionym umysłom i obdarz ukojeniem znużone dusze. Użyj naszego życia jako latarni pokoju, aby kontemplując nasze czyny, mogli odnaleźć w nas odbicie Twojej obecności i nauczyć się wychwalać Twoje święte imię. Poświęcamy ten dzień całkowicie Tobie, Ojcze. Niech każda myśl, każde słowo i każdy gest, które z nas pochodzą, będą żywą ofiarą ku Twojej czci. A my, pod koniec tego dnia, spojrzymy wstecz i poczujemy radość, uświadamiając sobie, że postępowaliśmy w Twojej miłości, jak napisano w Psalmie jeden, jeden myślnik trzy. Błogosławiony mąż, który nie idzie za radą niegodziwych, nie stoi na drodze grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w prawie Pana i nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Jest on jak drzewo zasadzone nad strumieniami wody, które wydaje owoc w swoim czasie, a którego liść nie więdnie. Rozważmy Psalm jeden. To nauczanie zachęca nas, abyśmy mocno zakorzenili się w Tobie, Panie, jak drzewo rosnące nad rzeką, która nigdy nie wysycha. Jakże wielka to radość wiedzieć, że kiedy karmimy się Twoim słowem każdego dnia, nasze życie rozkwita, przynosi owoce dobroci i pozostajemy niezłomni w obliczu burz. Jesteś źródłem, które nigdy nie wysycha, wodą, która nas podtrzymuje i siłą, która podtrzymuje naszą nadzieję. Spraw, Panie, abyśmy byli narzędziami Twojej miłości w każdej chwili, żyjąc nie dla siebie, ale dla chwały Twojego imienia. Amen.
Chwała Bogu! Jeśli ta modlitwa przemówiła do Twojego serca, podziel się nią z kimś, kogo kochasz. Ta modlitwa może odmienić czyjś dzień, a nawet uczynić go lepszym. Kiedy błogosławimy innych, Bóg błogosławi nas jeszcze bardziej. Subskrybuj ten kanał, aby codziennie otrzymywać przesłanie z nieba i modlitwę, która może odmienić Twój dzień. Bądź kimś, kto szerzy miłość i Słowo Pańskie. Dołącz do nas w tym łańcuchu wiary. W każdej modlitwie, którą tu ofiarowujemy, modlimy się również za Ciebie. Jeśli chcesz, możesz zostawić swoją prośbę modlitewną w komentarzach, inni bracia i siostry również będą wstawiać się za Twoim życiem. Zostaw swoje amen w komentarzach jako duchową legalność i akceptację tych słów w swoim życiu. Udostępnij w mediach społecznościowych, aby szerzyć Słowo Boże wśród tych, którzy najbardziej go potrzebują. Zostaw lubię to, aby nasza modlitwa dotarła dalej i abyś nadal ją otrzymywał z każdym postem na kanale. Wypowiedź i zapisz w komentarzach tę frazę jako duchową legalność. W moim życiu niczego nie będzie brakowało, nic nie będzie zepsute, nic nie będzie nie na swoim miejscu. Pamiętajmy, że nasze słowa mają moc, więc błogosław swój dzień, powtarzając i pisząc te afirmacje w komentarzach. Złóż tę deklarację. Podnieś rękę i wypowiedź. Ręce błogosławią, rodzina chroniona, błogosławieństwa pomnożone. Niech Pan Jezus chroni Cię. Dzisiaj.